To jest książka sensoryczno-manipulacyjna. Te literki wszystkie się odpinają. Tu mamy elementy przyklejone na stałe. Samochód oraz drzewo, baobab. Odpina się. Tu mamy takie turkusowe wstążeczki, które trzymają całą książkę. Pierwsza strona. Tu jest do ułożenia słoń. Każdy element da się odczepić. Natomiast tutaj, tu i tu elementy zostały przyklejone na stałe. Tutaj odpinają się zwierzątka. Lwica, lwiątko, lew. Ale lew, jeżeli komuś się znudził, może, możemy zabrać grzywę i wtedy mamy jeszcze jedną lwicę. Tutaj całość, całe tło jest przyklejone na stałe, łącznie z drzewem baobabem. Przechodzimy do kolejnej strony. Kolejną, na kolejnej stronie mamy odpinaną żyrafę. Całe tło jest już przyklejone na stałe. Tu można się pobawić tak trawą. Te kwadraciki też są przyklejone na stałe. Kolejna strona. Na kolejnej stronie mamy krokodyle. Jeden jest przyklejony na stałe, natomiast drugi z łatwością da się odczepić. Całe tło jest przyklejone na stałe. Na kolejnej stronie mamy hipopotama, który również się odpina, natomiast cała reszta jest przyklejona na stałe. Na następnej stronie mamy do wyboru różne kolory oraz elementy w tym samym kolorze, które również są odpinane. Dziecko może sobie ćwiczyć, który kolor pasuje do danego zwierzątka bądź elementu. Poznaje kolory. Na kolejnej stronie mamy już tutaj troszkę dla starszych Dziecko ma za zadanie ułożyć na przykład słowo lew, słoń, żyrafa, krokodyl i hipopotam. Czyli zwierzątka, które były na poprzednich stronach. Wszystkie literki są odpinane. Na ostatniej stronie mamy tutaj liczydło. Tutaj w tajemniczej skrzynce, jeżeli pociągniemy za tą kłódkę, otwiera nam się taki oto plik różnych cyferek, które również są odpinane na rzep. Tutaj ta część się odpina i wtedy na przykład dziecko sobie przesuwa ilość koralików. Na przykład, dajmy na to, mamy tutaj jeden, dwa. Dziecko liczy i wyciąga sobie daną liczbę. I jeżeli ilość się zgadza, to taką właśnie liczbę odpowiednią przykłada. Możemy przesuwać i liczyć dowolną stronę. To była ostatnia strona, natomiast okładka końcowa wygląda w ten sposób. Mamy tutaj przyklejone już elementy na stałe, czyli trawę, lwa, ale mamy taką manipulacyjną grzywę, którą, którą dziecko może sobie tak podotykać. No i na końcu też mamy tutaj logo, kto jest autorem tej książki. Dobrze. Proszę bardzo. O. I tak prezentuje się oto całość, cała książka sensoryczno-manipulacyjna. Dziękuję za uwagę.